Takie pudełeczko. O, widzisz? Jak bije?
Tak, bije.
Dawaj, dawaj.
Ja ogólnie boję się jeździć po prostu na miejscu pasażera.
Powiem ci, to pudełko tak jakoś tak boję się jeździć takimi pudełkami, wiesz?
O, pudełko.
Bo to jest pudełko. No.
Jak siadam obok na miejscu pasażera, no to mam co? No po prostu wszystko obserwuję dookoła.
Uważaj.
O, tym maleństwem to też przewidywać trzeba, bo to maleńka stłuczka, nie, prosto.
Tutaj nie w prawo, tu nie. Nie. A.
No to tutaj sobie wyobraźcie, 14-latek, który dostał dopiero prawo jazdy, no to jakie są odczucia? Boimy się czy nie?
A hamulce jak?
Hamulce naprawdę w porządku.
Dobre, nie? No zależy, że wymyślili kategorię, co?
O.
Taką kategorię wymyślili, że zobacz, nieletni człowiek porusza się samochodem po drogach publicznych.
Tak. No, samochodem to ciężko nazwać, ale poruszam się, tak.
No takim pojazdem, tak? I wszystko zgodnie, uważaj, wszystko zgodnie z przepisami, tak? To znaczy, że przepisy musisz znać bardzo dobrze.
Tak.
Nawet lepiej jak ja. Dobrze ci idzie, powiem ci. No.
Jeździć umiem.
Widzisz, jaka moc?
Kosmiczna. No, trzeba uważać, żeby silnik nie wyskoczył.
No ale co, ile mamy na godzinę teraz?
Teraz 30.
A wiesz, on do 40 leci.
Tak, do 40 tylko.
Zawsze to wiesz, trochę szybciej jak rowerem, nie?
Musi sobie on po prostu sam namacalnie zobaczyć, jak to, czy w ogóle będzie mu to pasować.
Ale jak ci się jedzie ogólnie? Bo ty wysoki jesteś, nie?
Wysoki jestem, tak.
No właśnie, jak?
Ale się mieszczę.
Zmieścisz się.
Mieszczę się, to dobrze jest.
Kurde, to ty jeszcze 4, 14 lat, raz, dwa, to 4 lata będziesz musiał.
4 lata, tak.
To może być tak, że się nie zmieścisz już później po roku, po 2 latach, jak zaczniesz rosnąć.
O.
I co wtedy?
No. O, dziurę się taką wytnie.
Jako 14-latek, no to on tak wyglądał, tak, no taki spory jak na 14-latka chłopak.
No weź mu tam, dołóż mu trochę.
Dokładam, ale odzewu nie ma.
Jak nie ma reakcji?
Trochę głośniej.
Ile jedziemy?
Trochę głośniej. 40.
No to widzisz.
Tak.
No po co ci więcej?
Spodziewał się, że to, wiesz, że to będzie taka, no, że on będzie odjeżdżał ten samochód, no 8 koni, kurde, 80 koni jakby mu tak, no to wtedy tak.
Podoba się czy nie? W miarę?
Znaczy no, nic innego w takiej kategorii nie ma, no.
Nie ma nic innego.
Ale w porządku jest.
No kurde, słuchaj.
No, pierwszy samochód.
Będziesz niezależny.
Tak. Nie no, tak.
O ile tata Stasio zrobi deala ze mną, w sensie czy się uda, no ale to...
O. O. To się uda. Ale z tatą porozmawiam. Coś może się dogadamy.
Podobał się samochód w ruchu takim, mówi, że jest okej, pasuje, bo on chce do szkoły, tu, tam i tak dalej. No to stwierdziłem, że jak mu się podoba, to będziemy robić deala.
Dobra, będziemy chyba wracać, bo paliwa szkoda.
O.
Nie, jak ile tam jest stan?
Nie, pełno jest.
No.
Bo za daleko odjedziemy, żebyśmy dziś wrócili za dnia.
No, nie wrócił. <laughs>
I co, Sebastian, podoba się?
Podoba mi się, no.
Co?
Znaczy tacie się będzie podobał. Nie, do niczego się nie mogę przyczepić, naprawdę, w porządku.
Poczekaj. No co, przecież z młodym nie będę gadał na temat kasy. Zadzwonimy do ojca.
Mam?
Stasiu, cześć.
Tak?
Bo cię nie ma, tak? No bo cię nie ma tutaj.
Nie, nie, nie.
Ale o wszystkim wiesz, tak? W sensie tutaj ten samochód i tak dalej. No to teraz słuchaj teraz, no.
No, bardzo w porządku jest. Nowe opony, wszystko w silniku popatrzyłem, w porządku jest. No, bardzo mi się podoba ten samochód.
No tak się spodziewałem. No dobra, tam się możemy do czegoś przyczepić? Jakieś tam uszkodzenia?
Trochę silnik przerywa.
Co przerywa silnik?
No, trochę przerywa, no.
A to takie jest taka, Stasiu, tam jest 8 koni, dwucylindrowy diesel, to musi przerywać.
Ale...
Między cylindrami jest przerwa, no proste.
Tak.
Chociaż nie powiem, bo trochę podkręciłem młodego.
Hamulce, parszywość na tarczy i tak dalej.
Hamulce w porządku. Nie, naprawdę, dobrze hamuje.
Wszystko jest. Ten przebieg tak rzeczywiście jest taki bardzo mały?
Tak, przebieg rzeczywiście.
No do przebiegu to mi się, Stasiu, nie czepiaj, no 12 tysięcy ma, no.
Dobra, no to co? Muszę coś tam urwać i tak dalej. To musisz mi powiedzieć, ile jesteś w stanie z tego opuścić.
No i co? Wiedziałem, że tak będzie.
Ty tam ile chcesz? 42, tak?
Znaczy chciałem 42. Dzisiaj będę chciał 43. Bo za dużo czasu już tu spędziłem z twoim młodym, tu jeździmy w tej z powrotem.
Może bym ci zaproponował tak, żeby to 38.
Nie, to musisz przyjechać, bo się nie dogadamy. Wiesz, że taki samochód nowy kosztuje dużo kasy, tak? No.
Tak, zrobił prawo jazdy i by chciał jeździć.
Daj 4 dyszki i ten, i zamykamy temat, ja stąd spadam.
Powiem ci już uczciwie.
No.
Dam ci te 40 tysięcy złotych, tylko że musisz mi załatwić jakiegoś pięknego kampera, bo my teraz chcemy w tym roku sobie troszeczkę podróżować, powyjeżdżać i kamper musi być.
No. <laughs> Dobra. To lepiej nie mogłeś trafić. Ja mówię. Dzięki Bogu. Stasiu, no to kurde, dogadaliśmy temat. Poczekaj, to tak przez... Młody, dogadane.
Dogadamy.
Dogadane, tu świadek jest tutaj, dogadane.
Dogadane, dobra.
To co, młody?
To jak, no?
Idziemy do biura, szykuj kawę i zaliczka by się jakaś przydała, nie?
Do biura.
Jakiś grosz masz, coś przygotowane?
Czekoladę.
Masz? No to rób czekoladę. Zarobiłem około 1000 euro na tym samochodzie. Klient zadowolony, samochód sprzedany, ja zarobiony.